Prezesie OSP Piekiełko, szanowni jubilaci, tak z uwagą wsłuchiwałem się w słowa druha prezesa, co działo się przez te 40 lat i ponieważ uczestniczyłem w tym roku w jubileuszach stulecia, bo i w Radzanowie, i w Strzegowie, to takiej bogatej historii jak OSP Piekiełko te stuletnie straże na pewno nie mają. Myślę, że to i ten los historii, który akurat wokół tej miejscowości był, wywołał to, że ta historia jest tak bogata. 40 lat to może dla OSP nie jest wiele, dlatego że tak jak wspomniałem przed chwilą, niektóre nasze jednostki z terenu powiatu mławskiego obchodziły w tym roku swój jubileusz stulecia. Niemniej jednak, czy te, które obchodzą jubileusz stulecia, czy czterdziestolecia, są w naszym systemie ochotniczych straży, który w naszym kraju funkcjonuje od dziesiątków lat. I to, że mamy dzisiaj wspaniale wyposażoną Państwową Straż Pożarną, doskonały sprzęt, to bez ochotniczych straży pożarnych system bezpieczeństwa na pewno nie funkcjonowałby tak dobrze. Tak jak Państwo, ja również spojrzałem w miejsce, gdzie wprowadzany był ten wóz bojowy z 1905 roku i proszę dzisiaj spojrzeć na ten egzemplarz samochodu podnośnika, który w tym roku ze środków i Państwowej Straży Pożarnej, ale również ze środków samorządu, samorządu miasta, gmin, samorządu powiatu został zakupiony. Ten samochód to koszt 1 000 000 złotych. On tyle kosztuje, ale warto inwestować w bezpieczeństwo, dlatego że ten samochód, który tutaj jest, gdyby nie był, to ci mieszkańcy, którzy mieszkają na trzecim, na czwartym piętrze, mogliby czuć się naprawdę w niebezpieczeństwie w przypadku pożarów. Jesteśmy, szanowni państwo, zlokalizowani w systemie bezpieczeństwa w taki sposób, że wspieramy Państwową Straż Pożarną. To dzięki środkom samorządów, to dzięki środkom marszałka województwa mazowieckiego, pana Adama Struzika, który tak naprawdę to prawie corocznie przeznacza 10 milionów złotych na doposażenie straży. To bez tych pieniędzy dzisiaj można by powiedzieć, że wyposażenie OSP jest słabe. To dzięki temu również, że w naszym gronie jest radny wojewódzki, przewodniczący Komisji Budżetu i Finansów, pan Henryk Antczak, możemy takie pieniądze mieć. Brawa, panie Henryku.
Szanowni Państwo, na terenie naszego mławskiego powiatu jest ponad 50 jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej. To prawie 1700 ludzi. To ludzie, którzy dzień i noc czuwają nad tym, żeby nam wszystkim żyło się bezpiecznie, żebyśmy mogli wieczorem pójść spać i rano bezpiecznie wstawać. Myślę, że dzięki osobom, które naprawdę chcą być zaangażowane w działalność Ochotniczych Straży Pożarnych, możemy czuć się, jak mówiłem, bezpiecznie. Dzisiejszy jubileusz to, tak jak przed chwilą mówił druh prezes, taki okres do wspomnień, do refleksji, ale myślę, że ten samochód, który dzisiaj miasto przekazuje jednostce OSP, będzie służył na wyjazdy bojowe również, bo dzisiaj, szanowni państwo, straż to nie tylko wyjazdy do pożarów. Wspominał o tym pan burmistrz Kowalewski. Dzisiaj straż to wszystko to, co jest związane z bezpieczeństwem chemicznym, drogowym, biologicznym i można by tutaj wiele rzeczy wymieniać, bo dzisiaj świat niesamowicie poszedł do przodu i dlatego też musimy mieć taki sprzęt, który będzie dbał, zabiegał o to, żebyśmy czuli się bezpiecznie. Kończąc, chciałbym życzyć druhu prezesie, aby za 10 lat obchodzić już taki bardziej nośny jubileusz 50-lecia. Myślę, że w tym okresie straż będzie się również doposażać. Liczymy na to jako ochotnicy, że OSP Piekiełko w ramach całego systemu OSP będzie funkcjonowało w taki sposób, że wtedy, kiedy będzie was potrzeba, będziemy was wzywać i będziecie do tej akcji gotowi. Bo bezpieczeństwo nie jest wszystkim, ale bez bezpieczeństwa wszystko jest niczym. Dziękuję bardzo.
Panie starosto, panie burmistrzu, panie przewodniczący rady wraz z radnymi, panowie komendanci, panie prezesie OSP w Mławie, druhu prezesie OSP przy ulicy Piekiełko, drodzy druhowie strażacy, zaproszeni goście, szanowni państwo. Wiele wątków z mojego wystąpienia, chwaląc mnie, zarówno pan burmistrz, jak i pan starosta wypowiedzieli już. W związku z tym zastanawiałem się, czy w ogóle wystąpić. Ale chcę kilkoma refleksjami z państwem się podzielić. Po pierwsze, W sytuacji zagrożenia wszyscy wiemy, jak ważne jest to bezpieczeństwo. To jest jedna z podstawowych potrzeb człowieka. I to zarówno to bezpieczeństwo socjalne, a więc związane z pracą, z dachem nad głową, ale również to związane z zagrożeniem życia czy zdrowia. I w sytuacjach trudnych wszyscy kierujemy wzrok, czy dzwonimy w kierunku druhów strażaków, czy Straży Państwowej, Straży Zawodowej, jak powiedział pan starosta, bardzo dobrze wyposażonej, która w takich sytuacjach jest nieodzowna, która rzeczywiście gwarantuje nam bezpieczeństwo. Z woli państwa od 4 lat mam zaszczyt pełnić funkcję radnego wojewódzkiego i z bliska mogę obserwować działania pana marszałka Struzika. Jak wielowątkowa jest to postać, jak oddana swojej pracy, a przede wszystkim pracująca wytrwale po kilkanaście godzin dziennie na rzecz Mazowsza, może świadczyć fakt, że to z jego inicjatywy została przyjęta strategia rozwoju województwa mazowieckiego. Strategia na tyle ważna, że rozkłada równo akcenty, a przede wszystkim wzmacnia takie tereny jak nasz, pozawarszawskie, powiat mławski, gminy powiatu mławskiego. I ten zrównoważony rozwój powoduje, że pan marszałek wbrew niektórym radnym, szczególnie radnym warszawskim, stara się właśnie takie działania wesprzeć. I to zarówno jeśli chodzi o infrastrukturę, o czym szeroko się mówi i pisze, ale ogromny akcent kładzie na bezpieczeństwo. I to bezpieczeństwo związane z budową dróg, chodników. Mamy takie przykłady i tutaj u Państwa niedaleko ulica chociażby Napoleońska, czy ulica Arcybiskupa Nowowiejskiego, czy teraz budująca się Droga Północna. Ale pan marszałek wiele autorskich projektów opracował i przedstawił sejmikowi do zatwierdzenia związanych z bezpieczeństwem ruchu drogowego. Różnego rodzaju akcje, konkursy, tam żeby młodzież miała okazję i szansę podnieść swoje kwalifikacje, a przede wszystkim potrafić zachować się w sytuacjach trudnych. Pan marszałek, jak wspomniał pan starosta, również dba o samych strażaków. Poprzez dofinansowanie wozów strażackich, poprzez dofinansowanie wyposażenia i to zarówno Państwowej Straży, jak i druhów ochotników. To dzięki właśnie takim staraniom, takiemu dofinansowaniu możliwe jest dzisiaj przekazanie wozu, który wycofany został z eksploatacji w Państwowej Straży, do przekazania druhom strażakom, którzy w sytuacjach właśnie takiego lokalnego zagrożenia są idealną organizacją, żeby na bieżąco działać i wspierać te wszystkie działania. Drodzy Państwo, pozwólcie, że w imieniu własnym, ale również pana marszałka województwa mazowieckiego i druha prezesa zarządu wojewódzkiego Antoniego Tokarskiego przekażę najlepsze życzenia. Dużo zdrowia, pomyślności i wierzę, jak będzie 50-lecie Straży w Piekiełku, wszyscy w imieniu których te życzenia składałem się zjawimy. Dziękuję Państwu za uwagę.